W gminie Rybno odbyła się wideokonferencja otwierająca projekt w ramach programu transgranicznego Polska-Rosja 2014-2020. Przedstawiono na niej prezentację dotyczącą realizowanego przez partnerów projektu. O szczegółach mówi wójt Tomasz Węgrzynowski.
Dzisiaj mieliśmy konferencję zorganizowaną przez Głusiew, przez głowę tejże miejscowości. Dotyczyła ona naszego wspólnego przedsięwzięcia polegającego na wykonaniu kanalizacji w gminie Rybno, jak i kanalizacji w miejscowości Głusiew. Wysłuchaliśmy szereg wystąpień naukowców, którzy przedstawili nam, jakie korzyści z tych inwestycji uzyska środowisko. Też rozmawialiśmy o cyklu, o obiegu zamkniętym, czyli że materiały, wyroby powinny być wielokrotnie wykorzystywane i żeby jak najmniej dawały nam tak zwanych śmieci. To jest element tego programu transgranicznego, gdzie mamy współpracować z Rosjanami właśnie w dziedzinie związanej z ochroną środowiska, jak i w budowaniu wzajemnych relacji. Gdyby nie było koronawirusa, ta konferencja by się zupełnie w innych warunkach odbyła, byśmy się spotkali w obwodzie kaliningradzkim, na sali dużej, byśmy od nas pojechali, wysłuchali tych referatów, jak i my byśmy przedstawili tam swoje referaty. Ale z racji koronawirusa odbywała się ta konferencja online. Najważniejsze, że program związany z transgraniczną współpracą jest realizowany i nie jest on zagrożony.
Władze gminy Rybno cenią sobie tę wieloletnią współpracę i wszystko wskazuje na to, że z roku na rok będzie coraz lepsza.
Проблемы с уважением, министр по интересам международных.